Dziś porozmawiamy o Falloutie, ale nie skupimy się na samej grze komputerowej. Nasza rozmowa skupi się na serialu, który miałem przyjemność obejrzeć. Nie spodziewałem się specjalnie tego, ale postanowiłem dać mu szansę. Zainteresowanie serialami to nieco nowa dziedzina dla mnie, więc nawet nie śledziłem, jak ten projekt się rozwijał. Widziałem jedynie zapowiedź, pewnie gdzieś przypadkiem w internecie. Ale w pełni mnie zaciekawiła. Zwykle nie poświęcam zbyt wiele czasu na oglądanie zwiastunów, ale ten naprawdę mnie wciągnął. Głównie ze względu na efektowną stronę wizualną. W przypadku produkcji tego typu ważne jest, aby od razu zachwycała nas swoim wyglądem. To pierwsze wrażenie potrafi zmienić nasze nastawienie do całości. Zatem podziwiałem, jak profesjonalnie wygląda ten zwiastun i postanowiłem dać serialowi szansę. Po obejrzeniu pierwszych odcinków zauważyłem, że nie jest to typowy serial oparty na grze komputerowej. Owszem, znajdziemy tu wiele odniesień do gier, ale fabuła nie jest kalką scenariusza z gry, ale o tym opowiemy jeszcze więcej później. Twórcy naprawdę się postarali w odwzorowaniu uniwersum i stworzyli zupełnie nową historię. Fabuła przypadła mi do gustu, zwłaszcza te wszystkie drobne wstawki i odniesienia do poprzednich części. Choć nie jestem aż takim fanem Fallouta, jak mogłoby się wydawać, to dobrze znam pierwsze dwie części oraz New Vegas. Jednakże nie mam tak dogłębnej znajomości serii jak wielu innych fanów, więc pewne subtelności mogą mi umknąć. Chciałbym, abyście mieli to na uwadze. Ale wracając do historii, skupia się głównie na trzech bohaterach. Pierwszą z nich jest Lucy, mieszkanka krypty, która wychodzi na powierzchnię. To typowa sytuacja w świecie Fallouta. Maximus to kandydat do Bractwa Stali, a także Cooper, wolny strzelec. Ta postać odgrywa ważną rolę w kontekście całej opowieści, a retrospekcje związane z Cooperem rzeczywiście rozwiewają wiele wątpliwości. Mam przyjemność stwierdzić, że dodatek do fabuły w postaci tych trzech bohaterów jest naprawdę ciekawy. Byłem zaskoczony, gdy dowiedziałem się, jak wszystko powstało. Bohaterowie poruszają się po pustkowiach dawnej Kalifornii, często przypadkowo spotykając się nawzajem. Ich losy splecione są ze sobą, co wyraźnie widać w serialu. Ogólnie rzecz biorąc, wszyscy wypadają bardzo dobrze. Szczególnie spodobał mi się Maximus, który jest totalnym dziwakiem, pragnącym znaczenia w Bractwie Stali. Lucy również jest interesująca ze swoją naiwnością spowodowaną latami spędzonymi w krypcie. Brutalnie odkrywa rzeczywistość na powierzchni. A potem jest jeszcze Cooper, zupełnie inny od dwójki pozostałych bohaterów. To naprawdę dobrze przemyślana konstrukcja postaci. Scenariusz nie zawodził, całkowicie mnie wciągnął. Szczególnie podobało mi się zakończenie, które wyraźnie zwiastuje drugi sezon, co z pewnością będzie miało miejsce. Na końcu pojawił się bardzo intrygujący aspekt, który z pewnością ucieszy fanów serii Fallout.
Jednak nie tylko fabuła broni tego serialu, świetne są również aspekty wizualne. Scenografia i rekwizyty są po prostu niesamowite. Wszystkie te elementy, które znamy z gier, są obecne w najróżniejszych formach, od komputerów po billboardy. To wszystko wygląda dokładnie tak, jak w grach, co robi ogromne wrażenie. Szczególnie podobała mi się scena na początku, kiedy Lucy podaje czystą wodę farmerowi. Puszka była identyczna jak ta z gry. To tego typu detale sprawiają, że serial jest jeszcze bardziej atrakcyjny. Jest bardzo kolorowy i plastyczny, ale nadal zachowuje charakterystyczny dla Fallouta klimat. Jeśli znasz gry, na pewno docenisz te szczegóły. Warto też wspomnieć, że serial jest dosyć brutalny. Przypomina mi to trochę The Boys. Jednak ta decyzja dobrze pasuje do całej atmosfery i dodaje serialowi autentyczności. Nikt nie próbuje tu udawać, że świat po apokalipsie jest przyjazny, co jest zdecydowanym plusem. Fallout to prawdziwa kopalnia nawiązań, które zaskakują różnorodnością. Czasem momenty są tak oczywiste, że czujemy się, jakbyśmy oglądali grę. Bohater daje questa drugiemu, a wszystko wygląda, jakbyśmy byli w grze, gdzie główny bohater wybiera cele w zwolnionym tempie. To zaczyna się już na samym początku serialu, gdy poznajemy Lucy, mieszkankę krypty, która opowiada o sobie i wymienia swoje umiejętności, jakbyśmy tworzyli postać w grze. To naprawdę fajny pomysł, a tego typu smaczków jest w serialu mnóstwo. Bez spoilerów mogę powiedzieć, że jest tam jasne nawiązanie do pierwszej części serii, gdy psuje się hydroprocesor, co zdarzyło się również na początku opowieści z Lucy w roli głównej. Inny bohater wpisuje kod do komputera, który jest datą pierwszego Fallouta, co stanowi świetny dodatek dla fanów serii. To tylko wierzchołek góry lodowej, bo serial obfituje w kontent skierowany do prawdziwych fanów, którzy znają temat na wylot. Nie jestem ekspertem w lore, ale wydaje mi się, że nie ma w grach takiej otwartej dyskusji na temat początków Wielkiej Wojny. Serial wreszcie to wyjaśnia, co stanowi kluczowy element w tej historii. To wszystko sprawia, że ten serial to po prostu obowiązkowy seans dla fanów Fallouta, miłośników gier komputerowych i entuzjastów tego uniwersum. Musicie to zobaczyć, chociaż z drugiej strony może już go obejrzeliście od jego premiery, skoro minęło kilka dni. Amazon zdecydował się na wrzucenie wszystkich odcinków na raz, co jest moim ulubionym rozwiązaniem. Wolę obejrzeć wszystko w jednym kawałku, niż czekać tydzień na kolejny odcinek.
To rozwiązanie kojarzy mi się z latami 80. i 90. i naprawdę nie lubię czekać. Jestem bardzo zadowolony z tego, że w przypadku Fallouta postanowiono zrobić to samo. To się naprawdę dobrze ogląda. Ośmiogodzinna dawka naraz to strzał w dziesiątkę. Właśnie skończyłem oglądać ten serial dosłownie kilkadziesiąt minut temu, bo nagrywam to zaraz po. Mam jeszcze świeże wrażenia, ale na pewno uważam, że to jedna z najlepszych ekranizacji gier komputerowych. Bardziej mi się podobało niż The Last of Us, co jest sporym wyróżnieniem. Cieszę się, że twórcy tego serialu, w tym producenci związani z Bethesdą, trzymali nad tym pieczę. Może dlatego ten serial jest tak dobry, że nawet jeśli nie graliście w Fallouta albo nie znacie tego uniwersum, powinniście go obejrzeć. Ostatnio oglądałem go z osobą, która nie miała pojęcia o tym wszystkim i nawet nie lubi klimatów postapokaliptycznych, ale była pozytywnie zaskoczona i uznała, że serial jest naprawdę świetny. Myślę, że trafi do każdego, nie tylko do fanów gier. Ale oczywiście są też wady tego serialu. Po pierwsze, za mało jest tych zmutowanych potworów, które znamy z bestiariusza Fallouta. Drugą wadą jest to, że w serialu poruszanie się po pustkowiach wydaje się być zbyt bezpieczne. W grach komputerowych zawsze było niebezpiecznie, ale tutaj brakuje tego elementu ryzyka. Może twórcy zakładali, że w Kalifornii było bezpieczniej, ale wydaje mi się, że czegoś tu brakuje. Szkoda, bo efekty specjalne są naprawdę świetne, więc dodanie więcej potworów zwiększyłoby atrakcyjność serialu. Jeśli chodzi o ilość potworów, to podobny zarzut miałem też w stosunku do serialu The Last of Us, gdzie zmniejszono liczbę zakażonych stworów, z którymi bohaterowie się spotykali. To w sumie tyle, co mogę dodać. Tygodnie temu ten serial średnio mnie interesował, ale teraz, po obejrzeniu, chętnie zobaczyłbym drugi sezon i zweryfikował, co dalej wymyślili jego autorzy. Trochę szkoda, że prawdopodobnie będziemy musieli jeszcze trochę poczekać. Ale niezależnie od tego, czy jesteście fanami Fallouta, czy nie, uważam, że to fajne widowisko i mocny przykład udanej ekranizacji gier. Mam nadzieję, że poziom ten zostanie utrzymany w przyszłości, zwłaszcza w drugim sezonie. No bo zapowiedziano trochę kolejnych dobrych ekranizacji. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten materiał. Pozdrawiam wszystkich widzów naszego kanału, słyszymy się niedługo. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego materiału. Trzymajcie się!